Dzień dobry, witajcie. Biopsja jest jedną z metod diagnostycznych choroby nowotworowej, w tym raka, ale pod tym pojęciem rozróżniamy zarówno tak zwaną biopsję aspiracyjną cienkoigłową, jak również oligobiopsję, czyli biopsję gruboigłową. I to nie są badania takie same, bo możemy mieć tak zwany BAC, czyli biopsję cienkoigłową, gdzie wyciągamy pewne komórki do igły, z których później wykonuje się rozmaz i uzyskujemy tak zwany rozmaz, czyli badanie cytologiczne. Wykonujemy badanie cytologiczne. Na przykład kobieta ma w piersi jakąś zmianę i cienką igłą pobiera się komórki, wykonuje rozmaz, barwi się go i ocenia pod mikroskopem. I to jest badanie cytologiczne, ale możemy mieć biopsję grubą igłową, gdzie pobiera się fragment tkanki, tak? I z tego już wykonuje się badanie histopatologiczne. Również w efekcie ogląda się to pod mikroskopem, ale jakby czułość diagnostyczna tego badania histopatologicznego jest większa niż badania cytologicznego. Trzeba zwrócić uwagę na to, że wielokrotnie w różnych książkach przeczytacie, lekarz też również Wam o tym powie, że pewne rozpoznanie co do tego, czy dana zmiana jest nowotworem złośliwym, czy nie, daje badanie histopatologiczne. A badanie histopatologiczne możemy przeprowadzić na dwa sposoby. Po pierwsze, albo pobieramy wycinek, czyli wykonujemy tą tak zwaną biopsję gruboigłową, albo wycinamy zmianę lub nawet cały narząd. I są takie, bardzo często pobiera się po prostu wycinek, czyli fragment tkanki, żeby ocenić, czy jest to zmiana nowotworowa. Na przykład podczas gastroskopii, gdy lekarz wykonujący to badanie, najczęściej jest to albo chirurg, albo lekarz chorób wewnętrznych, czasami gastroenterolog, znajdzie jakąś zmianę, no to wówczas pobiera z niej wycinki i jest to badanie histopatologiczne. Ale także na przykład podczas kolonoskopii, gdy lekarz znajdzie jakiegoś polipa, pobiera czasem, nie usuwa go czasami w całości, ale pobiera z niego najpierw wycinki i żeby stwierdzić, czy jest to zmiana złośliwa. Oczywiście później i tak pacjent jest zapisywany na polipektomię, na przykład w warunkach szpitalnych, bo jeżeli jest to duża zmiana, jest to po prostu inna procedura. Ale są takie przypadki takich chorób czy takich zmian podejrzewanych o rozwój choroby nowotworowej, gdzie wykonuje się biopsji, ale wycina w całości. I takim przykładem są na przykład znamiona. Jeżeli mamy znamię na skórze, to wycinamy je w całości. Najczęściej również z pewnym marginesem zdrowej tkanki. Nie pobieramy fragmentu znamienia, żeby ocenić, czy tam na przykład znajduje się czerniak. Jeżeli kobieta ma zmianę w jajniku, to również usuwany jest jajnik. Tak? Nie pobiera się wycinka z jajnika. Czy nie wykonuje się w tym przypadku biopsji.
Natomiast tak samo jeżeli u pacjenta podejrzewa się raka jądra, to również nie wykonuje się biopsji jądra, tylko usuwa całe jądro. Nie należy tego mylić z taką procedurą jak TESA, określaną w zapłodnieniu in vitro, gdzie pobiera się faktycznie na drodze biopsji fragment tkanki jądra, w której poszukuje się żywych plemników do zapłodnienia in vitro. Ale w diagnostyce nowotworowej tego się nie robi, nie wykonuje się biopsji jądra. Dlaczego tak się dzieje? Po pierwsze, pobranie samego wycinka, zwłaszcza z dużej zmiany, stwarza ryzyko uzyskania wyniku fałszywie ujemnego. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli my wbijamy igłę w jakąś zmianę, załóżmy, że mamy zmianę na skórze, jakieś duże znamię, około 1 cm i my pobralibyśmy jakiś fragment tego znamienia, czyli wkłulibyśmy w nie igłę i fragment tkanki wyciągnęli, to jest możliwe, że akurat nie trafilibyśmy w tego czerniaka, tak? Dlatego, że pobralibyśmy zupełnie zdrowe melanocyty znajdujące się obok. Czyli jest możliwość, że nie cała zmiana jest zmianą nowotworową, ale jej fragment, tak? Wówczas niestety istnieje ryzyko, że ta zmiana nowotworowa nie zostanie pobrana. Takiego ryzyka nie ma, jeżeli zmiana jest wyłuszczana czy usuwana w całości. Po drugie, to jeszcze często również podaje się w różnych podręcznikach, że w przypadku niektórych nowotworów zaleca się usuwanie całej zmiany, na przykład z marginesem zdrowych tkanek, jak w przypadku znamion skórnych, żeby nie zwiększać ryzyka rozsiewu komórek nowotworowych. Czyli na przykład, że tak powiem, dzierganie, czyli kłucie zmiany, która jest czerniakiem, mogłoby zwiększać ryzyko tworzenia przerzutów. Tak się uważa. Również kłucie jakiejś innej zmiany, która jest gdzieś w jajniku, będącej rakiem, mogłoby stwarzać ryzyko utworzenia wszczepów komórek nowotworowych w obrębie na przykład jamy brzusznej, w obrębie otrzewnej itd. Czyli to jest drugi powód. Natomiast trzecim powodem jest to, że w przypadku niektórych zmian nowotworowych, na przykład torbieli, wkłucie się w nie stwarzałoby ryzyko również pęknięcia takiej torbieli, czyli perforacji, wydostania się płynu znajdującego się w torbieli na zewnątrz, co mogłoby prowadzić do wstrząsu hipowolemicznego, czy po prostu innych niebezpiecznych następstw zagrażających życiu pacjenta. Czyli, moi drodzy, po pierwsze, w niektórych nowotworach niska czułość diagnostyczna takiej metody, ryzyko rozsiewu komórek nowotworowych, czy stwarzanie innego ryzyka dla pacjenta Przeświadcza o tym, że właściwym postępowaniem jest od razu usunięcie całego narządu lub wycięcie całej zmiany w całości. Moi drodzy, i na koniec, jeżeli już jesteśmy przy tych jądrach, no to ostatnio przeczytałem taki artykuł. Owłosienie pod kontrolą. Kobiety golą włosy na jądrach nie rzadziej niż mężczyźni. Nie znam chyba żadnej kobiety, która goliłaby włosy na jądrach. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.